Dzisiaj święto świętego Szczepana, przeżywając oktawię Narodzenia Pańskiego, może rodzić się pytanie, dlaczego dzisiaj, kiedy patrzymy na małego Jezusa, który dopiero co narodził się w Betlejem, Słowo Boże mówi nam o krzyżu. Słyszymy w pewnym sensie po ludzku patrząc o jakiejś klęsce i śmierci. Jakżeż bardzo szybko przechodzimy od tej tajemnicy wcielenia, tajemnicy narodzenia, do już tajemnicy odkupienia, tajemnicy zbawienia. Widziałem kiedyś obraz, który przedstawiał scenę Bożego Narodzenia. Wszystko było tak, jak należy. Czyli widzimy chociażby tutaj, patrząc na tę szopę betlejemską, święta rodzina opromieniona blaskiem chwały, zadziwieni pasterze i klęczące przed Jezusem zwierzęta. A jednak było tam jeszcze coś, co mogło przykuć i przykuwało myślę nie tylko moją uwagę. Dzieciątko Jezus trzymało w ręku krzyż. Wiem, że tutaj już była o tym mowa, z tej racji też, że za tutaj naszą szopą, za tą zasłoną, która nam przypomina niebo, jest właśnie też Jezus Chrystus ukrzyżowany. Ale ten obraz właśnie był tak namalowany bardzo wyraźnie, aby ten krzyż w rączce, może powiedzieć nie w ręce, ale w rączce małego dzieciątka Jezus właśnie był gdzieś bardzo widoczny, był taki dostrzegalny dla tego, który patrzy i widzi. I pewno różne mogą być refleksje, patrząc na właśnie ten obraz, który przedstawia przede wszystkim tę tajemnicę Bożego Narodzenia. I ktoś może powiedzieć, jak to wygląda. Dzieciątko z krzyżem w dłoni, skąd ten krzyż w dzień narodzenia Jezusa? Czy trzeba było zakłócać radość tej sceny znakiem, bardzo konkretnym znakiem, a więc już Jego męki i śmierci.
Drodzy bracia i siostry, dzisiaj krzyż w dłoniach boskiego niemowlęcia już może nas nie dziwić, bo może wiele już właśnie mogliśmy na ten temat usłyszeć, a może także i dziś. Może w taki oto sposób już widzieliśmy, była ukazana scena narodzenia Jezusa. Ale droga, którą Syn Boży właśnie rozpoczyna w Betlejem, kończy się, jak nam wiadomo, klęską na krzyżu. Oczywiście, kiedy mówimy o klęsce, to patrzymy na życie Jezusa wtedy tylko po ludzku. Tak też wielu wtedy uważało, myślało, że to już jest koniec, kiedy Jezusa ukrzyżowano. A jednak nie jest to klęska ostateczna, bo przecież ta przegrana Jezusa po ludzku staje się zwycięstwem. Po Jego śmierci na krzyżu przychodzi zmartwychwstanie. Jezus triumfuje jako zwycięzca śmierci i szatana. Dlatego znak krzyża nie jest dzisiaj znakiem klęski, nie jest znakiem przegranej i hańby, ale znakiem zwycięstwa. Przypominam właśnie to wydarzenie, mówię o tym przejściu Jezusa Chrystusa ze śmierci do życia, bo bardzo mocno właśnie też trzeba nam przy okazji tajemnicy wcielenia nawiązywać do tego przejścia już, bo te tajemnice są tak blisko siebie. I moi drodzy, każdy z nas gdzieś w swoim życiu też już doświadczył, żyjąc jeszcze tu i teraz, tego przejścia ze śmierci do życia. Bo kiedy jesteśmy w stanie grzechu ciężkiego, doznajemy śmierci. A kiedy korzystamy z sakramentu pokuty i pojednania, zostajemy oczyszczeni, bo spotykamy się z Bożą miłością, z Bożym miłosierdziem, spotykamy się z przebaczeniem. I to już jest właśnie to przejście. Dzięki Chrystusowi, dzięki temu, że Chrystus pokonał również oprócz śmierci, wszelkiego zła, pokonał także grzech. Jakżeż dla nas to jest ogromna łaska. I w świetle właśnie tej tajemnicy wcielenia, w świetle także już tajemnicy zbawienia, dzisiaj patrzymy na osobę, na postać świętego Szczepana. Bo też powiemy, po ludzku przegrał.
Ale czy naprawdę jest to klęska? Czy naprawdę była to przegrana Szczepana? Czy jego śmierć niczym nie zaowocowała? Czy nie jest to zwycięstwo podobne właśnie do triumfu Jezusa, który przez swoją śmierć na krzyżu i zmartwychwstanie zadał zwycięski cios szatanowi? Na początku mszy świętej słyszeliśmy właśnie o tym porównaniu, o życiu Pana Jezusa i życiu świętego Szczepana. Powiemy tak, klęska Szczepana jest właśnie konsekwencją wyboru, jakiego dokonał. A jaki to był wybór? Szczepan zawierzył Jezusowi i poszedł Jego drogą. I ta droga Szczepana była drogą bardzo konsekwentną. Była to droga radykalna. Była to droga do końca. Jakżeż okrutna śmierć spotkała Szczepana. Ukamienowanie i śmierć diakona. I ta śmierć właśnie nie jest klęską ostateczną, ale drogą także do zwycięstwa, do zmartwychwstania, do życia wiecznego. I kiedy wspominamy męczeństwo Szczepana, sławimy człowieka, który właśnie dzisiaj cieszy się oglądaniem Boga twarzą w twarz. Jego śmierć jest dla niego właśnie też tą chwilą narodzin dla nieba. Jego męczeństwo nie jest porażką, lecz zwycięstwem. Jego klęska jest właśnie triumfem w jeszcze innym sensie, bo w męczeństwie Szczepana dobro zwycięża nad złem. Popatrzmy, jak on się zachowywał w momencie dla niego najtragiczniejszym. Szczepan nie przeklina swoich prześladowców, nie złorzeczy im i nie grozi, ale w chwili największego cierpienia modli się. Modli się za swoich oprawców, czy nie odpłaca im złem za zło, lecz modli się tak jak Jezus na krzyżu. Wypowiada te same słowa: Ojcze, odpuść im, bo nie wiedzą, co czynią. Ożywia go moc zmartwychwstałego Jezusa. On po ludzku nie mógłby tak postąpić, ale dzięki temu, że właśnie trwał w jedności z Chrystusem, że ten Duch Chrystusa w nim był, to tylko dlatego.
I Duch Boży umacnia go także do tego mężnego znoszenia prześladowań. Była mowa o Jezusie Chrystusie, świętym Szczepanie, ale przecież kiedy słuchamy Słowa Bożego, kiedy też i modlimy się, kiedy wspominamy to wydarzenie, to Ewangelia, która jest dla nas też dobrą nowiną, jest też zaproszeniem do tego, abyśmy i my sami dzisiaj, tu i teraz stanęli w prawdzie przed Bogiem, abyśmy też zapytali siebie, jakie jest moje chrześcijaństwo, jaka jest moja postawa, na ile na dzień dzisiejszy w tym świecie jestem świadkiem Jezusa Chrystusa. Nie wymaga się od nas męczeństwa, ale wiemy, że w Kościele na całym świecie wielu dzisiaj również oddaje życie za Chrystusa. A kiedy patrzymy na nasze może prześladowania, mówiąc w cudzysłowie bardziej, bo ktoś się ze mnie może śmieje, że idę do kościoła podczas takiej sytuacji, że może ktoś mówi mi takie czy inne słowa pod adresem mojego życia chrześcijańskiego. I pewno wiele może różnych słów możemy przykrych usłyszeć. I może nieraz gdzieś się wycofuję, może gdzieś nieraz może wolę przemilczeć. Jakie jest moje świadectwo? Świadek to ktoś, kto mówi swoim życiem, swoją postawą. I Pan Bóg od nas nie wymaga nie wiadomo jakich wielkich, heroicznych sytuacji, wydarzeń. Ale aby być takim świadkiem w swoim domu, w swojej rodzinie, wobec swoich najbliższych, w swoim środowisku. Abyśmy się nie bali, że może ktoś się na mnie pogniewa, bo zwrócę mu uwagę tak ewangelicznie w cztery oczy. A dzisiaj boimy się. Dla świętego spokoju może nie mówię, synu, córko, żyjesz w grzechu. Nie mam odwagi. A tak jest. Może nie mam odwagi zwrócić uwagę też, czy powiedzieć mężu, żono, tak dawno nie byłeś, nie przystąpiłeś do spowiedzi świętej, tak dawno nie uczestniczyłeś w pełni w Eucharystii.
A może właśnie konsekwencje takiej postawy mają też i wyraz w relacjach. Bo jeśli jesteśmy blisko Chrystusa, Jego Ducha, wtedy też jakżeż inaczej patrzymy na swoje życie i życie drugiego człowieka. Łatwiej nam jest go zrozumieć, łatwiej nam z nim być, także mu jakoś w życiu pomagać, towarzyszyć, ale przede wszystkim możemy go kochać takim, jaki jest. Bo to już nie jest moje takie spojrzenie, ale to spojrzenie jest przede wszystkim spojrzeniem w duchu tego, co Chrystus czyni we mnie, ale także i przeze mnie. Moi drodzy, ile razy w moim życiu ta wspaniałomyślność zwycięża nad egoizmem. Ile razy może właśnie miłość zwycięża nad nienawiścią, dobro nad złem. Ile razy odnoszę triumf, ile razy zwyciężam. Jeśli kroczę za Jezusem, jestem wierny właśnie natchnieniom Jego Boskiego Ducha. Chociażbym poniósł klęskę w oczach ludzkich, nie muszę się wstydzić, gdyż właśnie jestem zwycięzcą. Jak Jezus, jak Szczepan, patron dnia dzisiejszego, wielu innych męczenników, którzy mieli w sobie tę odwagę. Módlmy się dzisiaj o to, abyśmy potrafili żyć duchem Jezusa Chrystusa, aby to moje chrześcijaństwo było zawsze takie prawdziwe, żywe, autentyczne, aby nie godzić się na jakąś byle jakość, przeciętność. Dzisiaj jest pokusa, by iść na jakieś kompromisy, aby mieć właśnie tę odwagę. To, co stało się naszym udziałem, kiedy przyjmowaliśmy chrzest, ale także jeszcze bardziej, kiedy przyjmowaliśmy sakrament bierzmowania. Sakrament bierzmowania, czyli sakrament dojrzałości chrześcijańskiej. Słyszeliśmy słowa: przyjmij znamię i dar Ducha Świętego. Odpowiadaliśmy: Amen. Pokój z Tobą i z Duchem Twoim. To właśnie ten sakrament daje nam możliwość, aby nie tylko mieć w sercu tę żywą wiarę, ale także aby dawać znaki wiary w postaci miłości, jedności, aby być tym właśnie świadkiem. Ale potrzeba nieustannie o to dbać, troszczyć się. I po to dzisiaj jesteśmy w tej świątyni, aby zadbać o nasze świątynie, nasze serca, aby one były otwarte do tego, Mieć w sobie nieustannie to życie Boże, aby nie umierać duchowo, ale mieć to życie i aby to życie dawać, to życie też Boże przekazywać. Amen.